Chowaj się.
No i co ty tam masz?
A z okazji zbliżających się walentynek przygotowałem prezencik dla żony. Ona lubi takie praktyczne prezenty.
To są bardzo praktyczne prezenty. <laughs> Zobaczcie, jakie fajne. Kto naliczy, ile jest? Ej. Dziękuję. I co? Za rok pieczeń z królika na walentynki.
Pasztet.
Pasztet. <laughs> Takie śliczne paszteciątka. Ej! Nie bój się, nie bój, nie bój. No i co teraz? Musimy im klatkę zbudować.
No i to szybko.
I co? Wymyśliłeś już, z czego ma być?
Wymyśliłem.
Coś już masz w głowie?
Tak jest.
No dobra, to działamy. To będzie tymczasowy domek dla tych króliczków.
Z PRL-u.
Jeszcze z czasów PRL-owskich, tak. To jest kawałek starej meblościanki.
Połysk będą miały.
No. Znaczy się, no tak, no wiemy, że na pewno z czasem będziemy budowali klatki osobne, ale tak teraz, żeby miały po prostu miejsce do podrośnięcia jeszcze troszeczkę i zanim wybudujemy porządne klatki, to zrobimy im po prostu takie mieszkanko tymczasowe z...
No na wiosnę będziemy budować, jak trochę pogoda będzie fajniejsza, żeby robić coś na dworzu.
No, one jeszcze mają trochę czasu do podrośnięcia, a tutaj jest dosyć miejsca, to jest dosyć duże, więc sobie spokojnie poradzą. A jeżeli chodzi o ich zakocenie ewentualnie, to jeszcze jest dużo czasu, bo to są króliczki dopiero z 10 grudnia, także no, także jeszcze mamy czasu troszeczkę.
8. tydzień. Zaczniemy od wymiany tej płyty, bo jest to no łatwy kąsek dla królików. Na pewno dałyby radę to w krótkim czasie opędzlować. Także wstawimy coś podobnego, grubszego, żeby im utrudnić.
Śrubki oczywiście nie na krzyżyk, znaczy śrubki wkręty, <laughs> tylko będziemy się musieli trochę pomęczyć z płaskim. No to będzie zabawa, bo wiecie, pewnie z doświadczenia sami nieraz taką szafkę rozkręcaliście, bo mamy widzów w podobnym wieku co my, albo starszych, no młodsi też są, ale znają na pewno też gdzieś tam z domów rodzinnych, że te śrubki tak fajnie nie idą. Kto odkręcał, ten wie, jak fajnie śrubokręt po tym pływa.
W ogóle nie ma już rowka na...
No właśnie, się zastanawiamy, jak kiedyś to przecież ktoś skręcał, to jak oni to skręcali w ogóle. Ile tam musiało niecenzuralnych słów przy tym wkręcaniu tego iść. Chyba że oni to wbijali, nie wiem. <laughs> Co?
Kiedyś ludzie byli spokojniejsi, nie mieli internetów.
Mieli czas na takie zabawy. Człowieku, nie irytuj się. <laughs> Oni w tych zakładach, gdzie to produkowali, to każdy z pracowników zawsze dostawał tą grę. Wiesz, <laughs> jako bonus świąteczny na przykład. Albo zestaw małego majsterkowicza.
Nie każdy, bo tylko 12 tysięcy sztuk wyprodukowali tego.
O. To taki unikat jest, może kurczę. Może my źle robimy, że to rozkręcamy, co? Jakby ktoś był zainteresowany, to to jest z meblościanki zestaw segmentowy Sawa, jak widać. Nie wiem, z którego roku to jest, ale na pewno <laughs> ma swoje lata. W każdym razie cena 1600 zł. Nie wiem, czy to przecenione na 800, czy jak?
No i ostatni, najfajniejszy został. Ten bez łba.
Zniszczyłeś.
Trudno, Adrian, opuszczę ci cenę.
To jest. Plecy mamy.
Próba przymierzenia. Nie, no kompletnie nie pasuje. Jak ty to mierzyłaś?
No weź się wysil trochę, no. Jest?
Jest.
Dobra.
Pokaż z tej strony.
Co? Nie dokładnie? Nie jest, bo tu jest taki jeszcze ten.
Jest idealnie.
Bo tu jest jeszcze taki od tej płyty po prostu, żeby się...
Co do milimetra.
No widzisz.
Prawie.
Króliki z tego strzelać nie będą.
Chyba że bobkami.
<laughs> Bobkami na pewno. To nie ma znaczenia, że to jest tylko z takiej płyty, bo to i tak będzie stało pod dachem przez ten czas, kiedy te małe króliki w tym będą. A tak jak mówimy właśnie, że to jest tylko rozwiązanie tymczasowe, więc potem się zrobi coś po prostu z desek. Ewentualnie jak króliki będą siuśki robiły, to no to może rozmiękać ta płyta, ale no to po prostu kwestia dbania o czystość tam w tej klatce. I to będzie taka zaślepka, żeby tutaj ta ściółka od królików nie wypadała. Tak to jest, jak się człowiek nie do końca zna na wszystkim, a próbuje coś zrobić. Napotyka często bardzo dziwne problemy. Naszym problemem jest to, że ta tarcza przy cięciu, jak widzicie, ona jest niżej niż ta prowadnica. I teraz kombinujemy, jak właśnie zrobić, żeby opuścić tę prowadnicę. Prawdopodobnie ta śruba jest od tego, żeby można było ją regulować jej wysokość.
Ja się poluzuj, tylko najpierw zobacz, czy to idzie na dół. To się da?
Nie, to jest
Aha, czyli nie idzie... To była już minimalna wysokość.
maksymalna to była wysokość, nie minimalna. Chcieliśmy ją schować, a nie wysunąć.
No tak, znaczy... Ciekawe, czy da się w ogóle tą prowadnicę zdjąć w takim razie? No tu niestety była próba ta pierwsza. To troszeczkę się skopciła, ale to nie szkodzi. No i teraz jest po prostu tyle, że możemy przeciąć to na tej wysokości, na której chcemy, tak? Okej, teraz będzie drugi etap robienia taki, bo to będą takie prowadnice. Zaraz zobaczycie, zaraz wam pokażemy co i jak dokładnie. No i teraz jak widzicie mamy takie prowadnice. Zaraz wam pokażemy, po co one były nam potrzebne.
To będzie przednia ścianka tej klatki i chcemy zrobić to w ten sposób, żeby była wygodna do czyszczenia. To właśnie przymocujemy te prowadnice z jednej i z drugiej strony. I tutaj będzie można pokaż Jarek się wysunąć, tak? Żeby, o, do czyszczenia będzie sobie można wysunąć. Oczywiście to nie jest góra, to jest bok, to jest przód klatki. A z tamtej części będzie po prostu będą zamontowane drzwiczki, takie normalnie, tradycyjnie na zawiasy otwierane i one już będą z siatką. A to jest po prostu kwestia tego, żeby tutaj można było wyczyścić porządnie.
Nie dokręcam na razie.
No nie nakręcę, na razie niech będzie na luźno. I to będzie fajnie tutaj. Już sobie. Teraz jeszcze na długość trzeba uciąć, bo jest troszeczkę za długa ta płyta. I tutaj też zdecydowaliśmy, że jednak troszeczkę przytniemy tą płytę, krótszą, znaczy węższą zrobimy, żeby tutaj jednak te drzwiczki z siatką były większe, żeby one też miały więcej światła w środku po prostu. A tam tylko taki kącik do schowania się przed wiatrem. Bardzo dobrze. Jeszcze tutaj jakiś uchwycik. I tutaj trzeba jeszcze zaślepkę taką, żeby to nie zsuwało się niżej. No i są drzwiczki, które można wyjąć całkowicie i tam do sprzątania będziemy. O, właśnie.
Czekaj, no to trzeba będzie teraz, żeby nie spaczyć tego. No. Gotowa ramka na drzwiczki. Teraz siatkę dociąć i będzie zrobione. Fajnie, bo cała ta klatka powstaje w sumie z jakichś odpadów, które mieliśmy. Stara szafka, jakieś resztki płyt, desek. Z tych, to było z desek, to nie pokazywaliśmy wam, ale te listwy robiliśmy z desek. Teraz siatka też jest jakimś pozostałością po poprzednich naszych projektach. I tak w sumie oprócz wkrętów i zawiasów, bo dwa zawiasy tutaj będą, to znowu nic nie wydaliśmy na to, tak? I trochę pracy, którą trzeba włożyć. Dobra.
Teraz co? No, siatka jest zrobiona, teraz zawiasiki. Nic nie widać, teraz widać. No, elegancko. Co? No, działa. Dobrze. No i dobrze jest. Very good. To chodźcie do swojego lokum nowego. Macie ładną klatkę. O, zobaczcie, jakie ładne. Jaki ty jesteś słodziak śliczny. No, chodź, zobacz. Zobacz, gdzie ty będziesz mieszkał. Tutaj. I to jest taki najmniejszy malutek taki. Ty jesteś naszym malutkiem, malutkowatym. Chodź. Hop. I ty jesteś taki już większy klusek.
Ten też jest taki troszeczkę mniejszy. Jest taki... Właśnie też ten kolorek taki szaro-rudawy ma. Chodź czarnuszku, chodź czarnuszku, chodź, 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 chodź. No, grzeczny. I ostatni. Pokaż się. Hop. Pokaż. Ale się pyli od tych trocin teraz. Dzisiejszą noc tutaj spędzicie. No i mamy klateczkę.
Gilotyna.
Nie, tutaj główki zabierać. Czekaj, coś tutaj. O, teraz. No i ostrożnie można zamknąć i otworzyć do czyszczenia. Będą miały fajnie. Są. Chyba będziemy musieli jednak... Myśleliśmy, że trociny będą dobre, ale chyba słoma będzie lepszym rozwiązaniem, bo trociny jednak pylą. Dobra, weź zamknij. Uważać, Ryki. No, wasz tymczasowy domek jest. Teraz jeszcze pićku, jedzonko i będzie fajnie. <laughs> Jakie ciekawskie. Hej! Na razie mają trochę miejsca, potem, tak jak mówimy, będziemy jeszcze robić im większą klatkę, tak żeby można było je rozdzielać.